Uwaga! Istnieje spore prawdopodobieństwo, że w tym odcinku będzie bang. Tymczasem siemanko i witajcie w kolejnej odsłonie serii Marne T V!
Byś był inwalidą troszkę.
No witam wszystkich, z tej strony Maciej. Dostałem cynk, że w Palladium jest robota i że mam kręcić marne porno. Tak więc, no cóż, zobaczymy. Mam nadzieję, że wyjdzie jak najlepiej. A teraz idę się spotkać z głównymi gwiazdami tego wieczoru, czyli oczywiście
Ogólnie jestem wkurwionym liderem, bo nie ma miejsca do parkowania. Yy, czekamy na Jerego wciąż. Yy, sprzęt leży tam w ogóle bez, nikt go nie pilnuje. Yy, Orzech znalazł miejsce gdzieś w ogóle chyba pod żeraniem, tak? Nie wiem, na przykład tu jest co? Tu jest grill, grill shot bar, tak? Ja przyjeżdżam, ja jem i ja jadę, tak?
Ja przyjeżdżam, piję szota i odjeżdżam. No a co to jest?
Tak, po prostu, no.
Miejsca parkingowe zajęte wszystkie są po prostu. Nie rozumiem tego. Totalnie tego nie rozumiem.
Ja jestem muzykiem, ja powinienem mieć za...
Kim jesteś?
miejsce...
Odjeżdża coś.
Gdzie?
Tam. Dawaj, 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 Piotrek, Piotrek.
relacja na żywo. Zgarniamy miejsce parkingowe. Uuuu. Jedziemy, dawaj Malina, ciągniesz.
Się kameruje. Na wolno jest. Nie, żona, żona, nie, żona, nie mam czasu, żona, nie mam czasu, żona, żona.
Misja specjalna, szukamy pieniądzów. Ja mam takie pytanie, gdzie pieniądze są za las?
Gdzie co?
Pieniądze za las.
Pieniądze co za las?
Gdzie pieniądze są za las?
Za las? Pieniądze są za las? Za las, jeżeli masz las i go sprzedajesz, to dostajesz z niego pieniądze.
No to szukamy pieniędzy za las. Szukamy pieniądzów, szukamy pieniądzów.
No nie mogę znaleźć pieniądze, naprawdę.
A ten nam nie pomaga szukać pieniędzy za las.
Piotrek! Chodź, pomożesz nam!
Szukamy pieniędzy za las.
Pieniędzy jednak szukamy?
Otóż tamto coś to jest tampon użyty.
Ale tamten punkt?
Nadajemy na żywo, będzie szybkie wyładowanie.
Chyba Jerry strasznie schować.
A straż jest w środku, czy nie? Jest, tak?
No jest.
U, u, love the police.
<laughs> Robi się groźnie.
Akcja społeczna.
Kierowniku, mamy pięć minut.
Dostaliśmy achievementa, wyładowaliśmy się w poniżej pięciu minut.
Czy ktoś widział y, piec basowy?
Piec basowy, o to jest świetne pytanie.
Psa basowy.
Jarek!
Czy ktoś widział piec basowy?
Ukradli piec basowy.
Nie ma, nie ma pieca basowego, no.
No i koniec imprezy, dziękuję, dobranoc.
Pak, pakujemy się, bo nie ma pieca basowego. Dobra, aż tak powiem, żarty na bok. <laughs> Gdzie jest piec basowy?
Przynosiłeś, Piotrek.
Nie nosiłem pieca żadnego, ani jednego. Tego jeszcze nie było, żeby piec basowy po prostu wsiąkł. Brawo, Mario, powiedziałeś, że wszystko przyniosłeś.
No nic tam nic nie było. Gdzie ten pies? Pójdę no.
Panie i panowie, oto majestatyczny pies basowy.
Jednak się odnalazł.
No! Dzień dobry, czy pani będzie sprawdzała listę gości zespołu? Biorę pani jedną karteczkę i długopis. Dziękuję za karteczkę bardzo.
Będzie coś z tego?
Tak, mam już kartkę. Kartkę papieru. I zrobimy dzięki temu listę gości. Dzięki czemu trzy osoby wejdą tu za friko.
Wow.
Zupełnie jak ty, Maćku.
I wchodzimy.
Oto nasza lista gości. Bo nikogo nie lubimy po prostu.
Motherfucker! Not my fucking tempo!
Tra la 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 la. Jerry, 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 raz, dwa, trzy i cztery. Masz to i to, masz to, masz to, masz, masz to. Mamy tu Tomasza, mamy też Tomasza. Jest też Maciek Kuba, dzięki temu nagranie się uda. Jest też Jarek Loczko, to jest spoczko. Czeka na swoją kolej i się pewnie wstydzi, bo będzie musiał śpiewać, bo pan każe śpiewać.
Okej, i wokal basowy.
Yy, witam, witam serdecznie. Ja przyjechałem ze Skarżyska Kamiennej i jakby takie, tego typu, więc raz, dwa, raz.
Hej!
Jeszcze, jeszcze.
Cepy, widły, kosy, żniwa, siano, kosy.
Pornosy.
No to sobie pograjcie już wszyscy razem.
Nadchodzi koniec, wiem, że zbliża się mój kres. Nie będę racjonalnie myślał ani działał też. Dostanę się w niewolę rozgrzanego serca. Uczuciem zwalczę siły zła jako miłosny morderca. To zawsze słońce. To zawsze słońce. To zawsze słońce. To zawsze słońce daje mi najlepszy dzień.
Nie, nie. Co było, e, nie mów nikomu, ale już nie pójdę do domu.
Powrót.
Powrót.
A ja
Tego nie mam, tego kawałku. W całości.
A, ten, a czy tego kawałku nie ma na płycie?
Nie ma.
Jest.
Ale jest przerobiony, nie ma prawdziwego.
Powrót w tym kawałku.
Ale nie ma tego oryginalnego, pierwszego.
No ale panie, ona uległa zmianom.
Ale ja nie chcę zmian. Ja chcę tamtą starą.
Ta stara jest na torrentach.
Not quite my tempo. It's all good. No worries. Here we go.
Ejo, dziewczyny! Wow, i tam były się szalenie. Nieźle. A chłopaki? Ejo, chłopaki! Wow! Strasznie nas podniesiły, seks misja. Wszyscy! Ejo, wszyscy! Jeszcze!
Podobało się?
Nie!
Dzięki!
Ej, zróbcie mu na coś i powiedzcie nie, dobra? Ej, podobało się? Co zrobiłeś, Jerry? Graj lepiej. A gdy już wydam ostatnie pierdnięcie, to proszę, powiedz moim bliskim, że byli dla mnie wszystkim i jest mi przykro, że świat pytali mnie. Oh yeah! Zielona kraino zbyt piękna dla słów. Wyzwolenie! Wyzwolenie! Palladium teraz my! Palladium teraz my! Okej, przerwa, przerwa, impreza! Chcę czuć wasze serca. O, słyszę je. Na perkusji Tomek Orzechowski! Na bazie wielmożny pan Jarek Łojko! Ja jestem Piotrek, a razem tworzymy Marne Szanse!
Palladium, dziękujemy pięknie wam! Ejo! Dzięki, cześć, teraz czas na pidżamę porno, yeah! Dajcie jakiś sygnał!
Koncert podobno się udał, także mamy nadzieję rozdania kolejnej baterii płyt.
Te same piosenki, ciągle te same dźwięki. Nawet nie czujesz, jak oszukujemy cię. Te same akordy, motywy i powody. Tańczymy dalej, nie przejmujemy się. Te same piosenki, te same akordy, te same piosenki, te same akordy. Trzy. Pokaż pudełko, jest pełne? Człowiek karton.
Że...
Koncert udał się. Jak wrażenia po koncercie Marnych Szans?
Zarąbiście!
Jak wrażenia po koncercie Marnych Szans?
Super!
O, tak, fajnie. Ładnie.
A, zajebiście!
Jak wrażenia po Marnych Szansach? Tak jest.
To nie są takie marne.
Duże! Najmarniejsze! Jak się panu podobał koncert?
W skali od jednego do, do dziesięciu, jeżeli tyle to jest fajny, tyle to jest kiepski, oceniłbym jako mm, trzy i pół.
Ale...
I to jest dzień z próby. Znaczy dzień, dzień z... Dzień z, dzień z dnia próby marnych szans.
Dzień z dnia.
Oglądajcie nas. Yy, nie wiem, kurwa gdzie. <laughs> Subskrybujcie, polubujcie i w ogóle się nie mastur.
Subskrybujcie.
I właśnie lajeczka, prosi, prosimy. Lajeczka. Lecimy. Szczecin.